Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy się wspinać po futrynach z moim kolegą Tymkiem.
Siemanko.
Em, I to będzie nasz challenge na dziś i Tymek będzie się zaczynał wspinać. Dobrze, Tymek chyba wygra, bo ja tak słabo z takim wspinaniem. No ale teraz będę właśnie ja.
I teraz Michał.
Hop. Ło. Kurczę, stopy mi się trochę ślizgały, no ale wygrał Tymek.
I nie zapomnijcie o subskrybowaniu i lajkowaniu.
Więc... No i na razie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!